14 wrzesień. Pogderac. Czas Panny. Szukasz pomocy wśród ludzi. Daj im szansę, żeby mogli ci pomóc. Żebyś mógł zrozumieć to, że oni też chcą dać tobie coś, co jest tak ważne dla nich w stosunku do ciebie. Przyjmij to z otwartymi dłońmi i weź to do serca swojego, bo to jest największy dar. Nieważne, co to jest. Czy jest to czas, który może doprowadzić do tego, że ty staniesz się większy, bo przyjęłeś i będziesz miał możliwość dania jeszcze więcej, bo otrzymasz to małe nasionko, które może stać się ogromnym drzewem i z niego będziesz mógł dawać bez przerwy. To doskonały czas po to, żebyś mógł być dla siebie i dla swojego ego mistykiem w tej drodze od wojownika. I zapraszam o dalszy ciąg opowieści królewskiej wiedzy, bo najważniejsze jest to, żeby zwyciężyć z sobą, bo za każdym razem jest nowy dzień i nowa walka wewnętrzna, ta duchowa, która nas ma wzmocnić o jeszcze jeden dzień i o jeszcze jedno doświadczenie, które mamy do rozwiązania. Do zobaczenia.